Rotax Max Challenge, czwarta runda wyścigowa, dziewiąta rano, dwadzieścia sześć stopni, więc dzisiaj będzie piekło. Temperatura jest no masakrycznie <laughs> wysoka, jest pięćdziesiąt stopni. Czas e, zakończyć dzisiejszy trening. Finalnie udało się wykręcić czas pięćdziesiąt trzy dwa. Dawaj Igora, żeby podsumował treningi dzisiejsze. <laughs> Piąteczek piątunio, ja już na torze w Słomczynie. Finalnie udało się zrobić czas pięćdziesiąt dwa i jeden. Szósta sesja zaliczona, niestety regres, jakby to powiedzieć, koncertowo sam się zaorałem. Tyle razy wjechałem na tarkę, że aż się chłodnica urwała. Czas rozpocząć czwartą rundę wyścigową Rotax Max Challenge. Jesteśmy na torze Słomczyn. Kwalifikacje za nami, no mega słabo poszły. Nie mogłem totalnie złapać tempa i się jakoś wstrzelić w te wierzchołki. Finalnie skończyliśmy z szóstym czasem, więc będziemy startować znowu z końcówki. Więc w pierwszym wyścigu na pewno będzie dużo walki, żeby tam przebić jakoś do przodu.
No i znowu zaczyna się te emocje. Emocje jak na grzybach. A naprawdę, no adrenalina jest niesamowita. Tu możecie zaobserwować moje A D H D. Ale lecimy. czterdzieści stopni. Gasną światła i zaczynamy. U, grubo. Tu było bliziutko. Ale jednak minęliśmy. I lecimy dalej. Gonię, gonię, gonię. Mamy to pięknie, czyściutko. Wskakujemy na czwartą pozycję. Jest dobrze, jest dobrze, całkiem dobrze. Kolejny kontakt. No dużo się działo podczas tego wyścigu. Ostatnia prosta.
Standardowo udało się odpalić w wyścigu. Wykręciłem trzeci czas w swojej kategorii, no i finalnie skończyłem na czwartym miejscu. Także teraz odpoczywamy dwie godziny i idziemy się napierdzielać w drugim wyścigu. Nie mogę się doczekać. Igor pewnie też. <laughs>
Gramy, tylko gramy na tym.
Czwarty jestem?
Nie wiem. Co?
Czwarty jestem?
Nie sprawdzałem.
Wyścig numer dwa. Patrzcie, jaki szczęśliwy człowiek. Jeszcze nie wie, co odwali w tym wyścigu.
No i zaczynamy zabawę. Wyścig numer dwa. Start mega istotny. Aj, Michał nie dopadł. Chyba go chciałem zaczepić o zderzaczek, ale uciekł. Gonimy, gonimy. Blokada Michała. Wypadł Michał, więc ciśniemy. Oj, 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 jak na to patrzę, też mi się chce płakać, takie szkolne błędy. Nie ma opcji na uślizg w kartingu. O, kolejny kontakt.
I tak musimy na wózek, bo...
No i zdobywam pozycję. Jest dobrze? Oj, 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 Wally, co to było? Sam się wyeliminowałem. Masakra. I w ten sposób właśnie skończyłem ten wyścig.
Jest wózek, a gdzie gokart?
<laughs> Wally Rozrabialski. <laughs> Wally Rozrabialski, nowa ksywa, Wally Rozrabialski.
Nowa ksywa?
Wyścig numer dwa. Czas podsumować, no spierdoliłem go koncertowo, więcej nie mam nic do dodania. Liczymy straty i naprawiamy wózek.
Chłopaki z Jotera oceniają straty. Wózek skreszowany. No, nie powiem, że to był czysty atak, bardziej zapalona głowa. Wózek nie wygląda za ciekawie, a jutro dwa wyścigi. No, Igor raczej dzisiaj nie skończy wcześniej.
Drugi dzień wyścigowy, ja już po porannym treningu udało się wykręcić czwarty czas. E, Igor naprawił wózek, warunek był jeden, że muszę wstać o piątej rano i zrobić trzy okrążenia wokół toru, zanim przyjedzie tu Harley'em swoim. Także zrobiliśmy to. E, Zostałem na ostatnim okrążeniu na drugim biegu i nie mogłem rzucić pierwszego, ale już jest chyba naprawione, tak? Więc wszystko działa, no i w oczekiwaniu na trzeci wyścig i będzie wojna, <laughs> jak zawsze. Ale głowa jest ostudzona. Bad news jest taki, że niestety koleżanka nasza teamowa nie pojedzie w tej czwartej rundzie, ale good news jest jaki?
Że jest obtłuczone, ale nie złamane.
Okej, no nie jest złamany, więc najważniejsze. Ja życzę szybkiego powrotu i mam nadzieję, że do piątej rundy szykujemy się na Zielonej Górze.
Dokładnie.
Wyścig numer trzy. Będę robił wszystko, żeby być przed Michałem.
Oj, jednak mnie dopadł. Ale Wally odrabia pozycję i zamyka zakręt w swoim stylu.
Czas podsumować trzeci wyścig. No grubo start z ostatniego miejsca, ale finalnie udało się przebić na P pięć. No trochę ostudziłem głowę po wczorajszych wariacjach i udało się wykręcić trzeci czas w mojej kategorii.
Który byłeś? Nie wiem.
Dwa oczka do góry.
No to wiem, bo tam Marek Zbyszek odpadł, bo mu się popsuł kart. Zadowolony cokolwiek? Okej.
Okej. Bezpiecznie dojechane do mety. Poprawiony czas. Można?
Sławek daje nam wskazówki, ale niestety silniki wszystko zagłuszają. Dobra, żarty się skończyły. Czas na wyścig numer cztery. Bardzo zależy mi na tych punktach, bo na razie jestem piąty w generalce. Przede mną Rafał Wyżykiewicz, Michał Niedopad, więc na pewno będzie co robić w tym wyścigu. Bardzo mi zależy, żeby być przed Michałem Niedopadem. GoPro włączone. O, tu cwaniaki zaginają sobie wężyk z paliwem, żeby lepiej wystartować. A te starty to jeszcze nie moja bajka. O, jak widać. Wybitnie nieudany start. O, Michał nie dopadł. Nie było to czyste. Ajajajajaj. Marek tam za mną. O, pyk. Nie ma Waliego. Gonię, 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 gonię. Ale to jest profesor. Wally jeszcze nie w tym sezonie. Możesz sobie popatrzeć, jak Marek pięknie ustawił sobie linię przejazdu.
Nie, nie wyciąga wniosków z okrążenia na okrążenie. Robi błąd, widzi, że mu gość odskakuje i następne kółko jedzie to samo. Dokładnie powtarza te same błędy. Ostatni. Kurwa, no wypadł z torów, no kurwa jadąc sam. Co jest grane?
Przez cały wyścig miałem uczucie, jakbym się palił.
Wężyk spadł.
Wężyk się odpiął i paliwo lało się na mnie. A to takie uczucie. Dziwne, jak ogień. Mimo moich szalonych błędów, szalonych decyzji udało się zgarnąć parę punktów i w klasyfikacji generalnej jestem na czwartym miejscu, a do niedopada mam tylko jedenaście punktów. Walczymy.
Czas podsumować czwarty wyścig i całą czwartą rundę. No ja ze swojej strony to w czwartym wyścigu dałem z siebie naprawdę maksa, więcej się nie dało, ledwo stałem po zjeździe. Odczepił mi się wężyk od paliwa i na styk się zmieściliśmy z wagą, bo całe paliwo mi się wylało na nogę. <laughs> Myślałem przez chwilę, że się palę, ale to jest podobno takie uczucie tylko. Dużo pokory po tej rundzie.
Nie no, lekcja pokory, tak. To pokora to e, hasło tej rundy. No jedziemy dalej, trenujemy Zieloną Górę, mamy miesiąc czasu.
Jeszcze tam nie byliśmy.
Tam jeszcze nie byliśmy. Trudny tor, dużo do nauki.
I zwycięża Sławomir Murański.